Dzisiaj będziemy się wkradać do domów w Brookhaven. Do tego domu idziemy. Chodźmy. Och, wreszcie. Co tu mamy? Schowam się tutaj i poczekam na właściciela tego domu. Będą wybuchy. Przyszedł właściciel domu. Szuka mnie. O nie poszedł. Porozstawiam mu pachołki. Pochodzę mu po domu. Ale fajne auto ma, podoba mi się. On sobie poszedł i chyba już nie wróci. Tu się nie schowam. Schowam się tu. Nie ma go już długo. Zobaczmy, co on tu ma. Nic takiego. Dobra, idę stąd. Chodźmy do tego domu. Jesteśmy... Muszę uważać, bo może tu ktoś jest. Na razie nikogo tu nie widzę. Zamknięte. Okej, wchodzę. Gdzie się schować? Jeszcze nikogo nie ma. Okej, idę. Gdzie jest łazienka? O, jest, schowam się tutaj. Poszukam ich sejfu. O, jest tutaj. O, wreszcie ktoś przyszedł do domu. Idą do łazienki, gdzie ja jestem. Nie widzą mnie. Będę tak cały czas. Porozstawiam im pachołki. Co oni robią? Jak oni tak robią, ja też tak chcę.
Żeby mnie tylko nie zauważyła. One usunęły dom. Zostawcie suba i lajka po więcej, narka.